Zapraszam na kolejny odcinek z Door Kickers. Dalej kontynuujemy odbijanie zakładników. Nasza wtyka w księgowości. W tym momencie mamy misję. Mamy swój tutaj cel. Musimy go odbić. No powiem wam, nie fajnie. E, dobra. Będziemy musieli szybko przejść tędy i pana ewakuować. Dużo miejsc, gdzie możemy dostać. Też wcale nie jest ciekawie. No dobrze, próbujemy. Może uda się za pierwszym podejściem. Jeśli nie, mówi się trudno. Kontynuujemy zabawę. Zaczynajmy.
Lock and load. Let's do this.
Stakujmy w takim razie naszych komandosów.
Wilco.
Dawaj, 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 dawaj. Strzelaj, strzelaj, ile się tylko da.
The enemy is now alerted to your presence.
Dobrze, wiem, że jest zalarmowany. Ważne, żeby
Tango down.
dać radę. Dobrze. Ewakuujmy naszego dziada.
Got him.
Dobrze, zabezpieczona. Idą jak ludzie na rzeź. Niech czyści. Kolega niech podejdzie tu i zabezpiecza, a ty czyść. Dobrze, dwóch tam kolejnych zdjętych. Pomieszczenie czyste. Lecimy do kolejnego. Zabezpieczaj tu w takim razie.
Got him. No tangos.
Czyścimy.
Tango down.
Znaczy, spokojnie powinno być.
Tango down.
Dobrze. Idealnie. Idzie nam pięknie. Żeby tylko teraz tego nie spieprzyć.
Got him.
Tango down.
Niech ma większy wgląd tego, co się dzieje. Zabezpieczę te drzwi. Dobrze, panowie. Stakujcie się tutaj. Trzeba zabezpieczyć naszego zakładnika. No, tutaj na wprost nie sprawdzę. Dobrze.
Wilco. Tango down.
Dwóch tango. Zabezpiecz tutaj. Trzeba.
Tell me where to go.
Ale mam szczęście, koleś miał pas Shahida. O, mogę.
No tangos.
Ciekawe, czy on może wyjść. Tak, zajebiście. Uciekaj sobie myszkę do dziury. A chłopaki niech zabezpieczają.
Good job. Mission complete.
Misja doskonała. Zajęło nam to bardzo mało czasu. Uznanie czy skończenie. O, super. Myślę, że możemy spróbować kolejne zadanie. Chociaż nie. Dziękuję Wam za dzisiaj. Najwyżej będą dwa odcinki jednego dnia. Będę Was rozpieszczał rano i wieczorem. <laughs> Zobaczymy. Dziękuję za lajki, dziękuję za subskrypcję, dziękuję za oglądanie. Do zobaczyska.